Siemano, witajcie. Z tej strony Drechynit. Dzisiaj kontynuujemy dalej zemstę Sithów w Skywalker Sadze. Coś podejrzewam, że dzisiaj będziemy kończyli, no bo w końcu lecimy na Mustafar, a po Mustafar już nie było jakichś takich ważniejszych rzeczy w tym filmie.
This is definitely Mustafar.
To spróbujmy jeszcze tutaj połapać jakiś, o tutaj jest ta gwiazdka, ta gwiazdka z tego co pamiętam to był łowca nagród z podpierdzielonym statkiem.
But where could Master Anakin be?
Mamy nasz niebieską, znaczy kometę niebieskich klocków, o tak to będę nazywał. Nie chcę tego nazywać klockiem Kyber, bo to
Are you?
no.
That droid won't notice one gold ship's missing, right?
Mm.
Right? You look serious. I'm out of here. See ya.
Droidy zazwyczaj zauważają takie rzeczy, one są zaprogramowane, wiesz, na takie te... Kolego, koleżko.
Hey, that had everything I'd ever stolen in it. Oh, that's why you destroyed it.
Stąd pomysł zniszczenia.
Fair enough.
Cały czas się zastanawiam, dlaczego nie może być z Hondo. Chcia- chciałbym z Hondo jakiś ten. No. Czy tylko się w to nie wpierdzielić. Nie wiem, czy tu można rozwalić statek, ale, ale ten. Ale ta... To, to bongo z pierwszej części to było rozwalone. To, to są wyścigi. O, przestrzeń utapał. A ja nie wiedziałem, że tak można sobie skakać. Dobra, przewaga wysoka. O cholera. <laughs> To jest bardzo dobry ten. Yy... To w przetłumaczeniu na angielski to jest high ground. Czy, no, no, jak, jak, mi się wydaje, że o to im chodziło. Jestem ciekawy, jaki będzie żart w związku z tym, bo to jest kolejny z takich bardziej znanych tekstów, nie? If you know what I mean. I czemu tak jasno na Mustafar było? O, droid bez rączek i bez nogi.
The Separatists have been taken care of, my master.
It is finished, then.
It is finished. Mm. Dzwonek.
What are you doing out here?
I was so worried about you. Obi-Wan said you had turned to the dark side.
I have brought peace to the Republic.
Jakie ploteczki.
Together, you and I can rule the galaxy.
Obi-Wan was right. You've changed.
The Jedi turned against me. Don't you turn against me.
Mm. Ajajajajaj. Anakinie, trochę za mocno.
If you're not with me, then you're my enemy!
Jesteś moim wrogiem.
<laughs> Ale tańczy śmiesznie.
Only a Sith deals in absolutes. I will do what I must.
Eee, czarno-biało?
You will try.
No nie powiedziałbym ogólnie. Sithowie patrzą na Jedi w złym postrzeganiu tylko i wyłącznie dlatego, że Jedi kilka tysięcy lat wstecz od aktualnej sytuacji, w której jesteśmy, dokonali się, no, zbrodni wojennych przeciwko Sithom, którzy już i tak byli pokonani. A Republika jeszcze kazała wymordować całą rasę Sithów i jeżeli się nie mylę, to Jedi byli w samym środku tego. Stąd nienawiść Sithów do Jedi, już nie wspominając o tym, że Jedi znacznie wcześniej, no. Bo Sithowie się wywodzą od Jedi, nie? Upadli Jedi, którzy polecieli na planetę Korriban i spotkali rasę czerwonoskórych Sithów i nazwali się Lordami Sithów, stąd tytuł Sitha. Jakby niektóre rzeczy, które Sithowie ro- robią, są niefajne i, i w ogóle złe i tak dalej, to jestem... Ja zabiłem trzy P O. Ja zabiłem trzy P O. Jest, jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Sithowie to robią i... O, combo. dziewięć tylko, szkoda. W mojej opinii Jedi są większymi zbrodniarzami, mordercami niż Sithowie. E, dobra, może nie.
Turned her against me!
Nie idźmy w tą stronę. Pójdźmy w stronę na zasadzie, że na równi, tyle, że Sithowie się tego nie wypierają jak Jedi, bo Jedi się bawią w takich hipokrytów, że takie dobra, y, upierdolmy całą tą, y, całą cywilizację, ale pokój jest najważniejszy.
You have done that yourself. Actually, a moment to catch my breath would be quite nice.
Coś w tym stylu. A Sithowie wprost mówią, że takie, y, no słuchajcie, tutaj wo- wojsko macie wymordować tam cywili i tak dalej. Y, I, i nie obchodzi mnie to, że to jest zbrodnia wojenna. Ma, macie to zrobić, bo inaczej spotkacie się przed z sądem wojennym, czy ewentualnie od razu z egzekucją. O, ja coś mogę tu zbudować? Tak, mogę. Zaraz, zaraz się w to pobawię. Także ten. I, i są i dobrzy Jedi, i, i dobrzy Sithowie. Tylko ci dobrzy Sithowie, znaczy dobry i zły to jest w ogóle pogląd taki względny. Nie, nie ma czegoś takiego jak dobry i zły. Większość Jedi to dupki. To, to, to już mówiłem. Sithowie też nie, niektórzy są, no, nie, niefajni, ale na przykład y, słyszałem gdzieś ten, że teorię, że Palpatine budował Gwiazdę Śmierci po to, żeby wystrzec się, znaczy, żeby galaktykę ocalić, no i, i całą tam y, militaryzację galaktyki. Y, te wszystkie inicjatywy Tarkina i tak dalej, po to, żeby się przygotować na atak Yuuzhan Vongów, tak samo jak Thrawn. A tutaj źle widzę. Tak samo jak Thrawn y, Przyłączył się do Imperium, żeby pomóc swojemu ludowi w... Niekoniecznie pamiętam, jaki tam był problem z tym, znaczy jaki był wróg w, no, z tą przeciwko Chiss Ascendancy, a, ale Thrawn głównie się przyłączył do Imperium, żeby, żeby pomóc swojemu ludowi. Także Obi-Wanie, <laughs> wracając do tego, co mówiłeś, to nie jest wszystko czarno-białe. Jakby ty, ty jesteś tym jednym z tych dobrych Jedi, Yoda też jest jednym z tych dobrych Jedi, ale nie wiem, Ki-Adi-Mundi, Mace Windu, to, to, to są takie z... o ja pierre i tak dalej zresztą. Nie, nie chcę, już i tak za dużo ten kilka razy przeklnąłem w tej <laughs> grze. Ale tak, ale oni no. To, to, to nie jest definicja do, dobrego, dobrego człowieka, dobrego Jedi. Jakby oni definitywnie źle kodeks Jedi odczytują. Odczytywali w sumie w tej chwili, bo już nie żyją. Ale no. Nie wiem, do dobrych Jedi można ewentualnie jeszcze Ezrę zaliczyć, Bridgera. Chociaż on nigdy w sumie... Nie, on nie został chyba nigdy mistrzem Jedi, znaczy mistrzem, no, nawet rycerzem Jedi. Z tego co mi wiadomo, chyba że w jakimś komiksie czy w czymś, czego nie czytałem. Albo dopiero to będzie. Zobaczymy. Wszystko wyjaśni się w serialu Ahsoka. <laughs> Droidy leżące to jest w ogóle mistrzostwo. Tak samo jak nie ma czegoś takiego jak zły droid. Droid jest zaprogramowany. I nie może się sprzeciwić temu, co jego pan mu mówi do zrobienia. Można jakoś interpretować to, ale ten... Zmienić pozycję siedzenia. O, tak lepiej. I teraz tak, ten tutaj, teraz R dwa D dwa. R dwa D dwa. Hello guys. That's here. Swoją drogą Anakin miał bardzo dużo tych tarczy, także będzie...
The Empire will thrive under my rule, but you won't be alive to see it!
Hmm.
Chciałbym zobaczyć, co by było, jakby Anakin zabił Imperatora. To by mogło być ciekawe, jakby Anakin władał Imperium. Bo Imperator miał te wszystkie swoje tajne projekty, te takie tam góry Tantiss, klonowanie w tych czułych na moc, chuje muje dzikie węże w skrócie.
Dark side must never prevail.
Droidy mogą rozmontowywać w dowolnym momencie, a ich osobne połowy wchodzić na ograniczone obszary.
Palpatine has poisoned your mind, Anakin.
Aha, czyli na przykład jakbym chciał tam na Kamino pójść, gdzie tam coś było, to będę musiał tam pójść z C trzy P O. No ja sobie wezmę jakiegoś klona i, i tego. I trzy P O. O dobra. O, to mi się nie udało akurat. I sobie pobiegam w swobodnym tam. Ja może nagram jakieś gameplaye z tego, ze, ze swobodnego trybu z poradnikami, jak znaleźć białe, no, znaczy białe, niebieskie klocki. Znaczy białe klocki też są, ale to są to takie, które mnie mniej interesują.
Once all the Jedi have gone, I will overthrow the Empire and take control of my new empire.
O, to jest właśnie to, o czym ten, nad, nad czym się zastanawiałem.
Anakin!
Anakin, don't do this.
Master Kenobi, we must stop him and get back to Miss Padme.
Dobra, teraz tylko porozwalać wszystko, zdobyć pieniążki, bo chcę ten... Chcę mieć trzy niebieskie klocki. Potem za to, za to się chyba jakiś achievement dostaje, tak swoją drogą też to tam, tam nie wiem. Ajajaj.
That terminal, quickly!
Coś się tutaj tak ewentualnie no.
Sorry, yes, sure.
Z tego nic nie wylatuje. No właśnie tak. Walę w to. A nie, czekaj, coś ten, ale to chyba... Nie, dobra, to nie z tego. Lecimy dalej. Cyk. Energetyk się skończył, to potem... Tego nie rozwalę. Ale te stoły już tak. Ja chyba odrzuciłem przypadkiem Fripio. Nie jest to to, co chciałem zrobić. Open the door. Tak też można, thanks mate. No, to są te fajne podwójne klocki, co się tak, ten, co można z dwóch stron złączyć. Up.
Here you are, Skywalker. Tak właśnie myślałem, że coś spadło.
This facility would pass any safety inspection.
No, to może być, tak może być, no. Chyba żebyś w łapę dał temu, co robi inspekcję B H P.
Jedi betrayed me. They betrayed the Republic.
Nie, mo- nie mogę znaleźć słowa, jak on się nazywa.
Had it coming. You have let that Dark Lord twist your mind.
Inspektorowi. Ale z drugiej strony nie będzie to miało jakiegoś większego znaczenia za chwilę, bo to wszystko w lawie utonie.
Anakin, please, you don't have to do this.
Au. O, sprytne. Ktoś tu nie, nie umie pilotować. Wy byliście w jakimś zestawie tak swoją drogą? Nie przypomina mi się. Dawaj, trzy P O. Let's build this thing.
I am going to need a very long rest cycle after this.
Mm. <laughs> Pozwolenie, żeby się wyłączyć? Nie udzielam. U, jestem blisko tych, no. Blisko możliwości uzyskania wszystkich klocków. To dobrze, bo tu jeszcze kilka tych stage'ów z nim wi-, widziałem, że będzie. Cyk, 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 dwadzieścia pięć. Elegantia. Elegantia Galia. Trzy jeszcze stage, trzy albo cztery. Ale szybko obskakuje ten pierdziel. Oni się w ogóle, te, te, te ludziki Lego, tak zauważyłem już jak w Dooku rzucają, czy tam w, mo-, w Maula, że, że oni się tak śmiesznie za, za plecy łapią, jak się w nich tam od tyłu w nich rzuca tym mieczem świetlnym. No, Anakin, halo, da, dawaj tutaj ten.
I have failed you, Anakin.
Let's die together.
I have failed you.
I have failed you.
I should have known the Jedi were plotting to take over.
No już czerwone oczka masz, chłopie. Musisz skorzystać z kropel. No, kropel na oczy, do oczu. Potato, potato.
Widzę trzy stage, w których prawdopodobnie będę walczył z Anakinem, jak się na to wdrapię. O, tu jest pierwszy właśnie teraz ten, nie? I, i widzę, no i on tutaj... Aha, czyli ja z nim nie walczę, dobra. Czyli to są trzy stage, w których będę sobie stawał i po prostu będę zlatywał bardziej do lawy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Uuu, blisko było. Ta, definitywnie ten ostatni stage też będzie z lawą, dobra. Czyli na razie z Anakinem nie walczę. Aczkolwiek zbliżamy się nieuniknie... Nieunik... nieuniknienie szybko do... do high ground.
Anakin, Chancellor Palpatine is evil!
Z mojego punktu widzenia to Jedi są źli. Zatem jesteś zgubiony. Pyk. Come here, Annie. I will make you Annie without the legs. Or, or arms for that matter. Also. Fajnie ta lawa wygląda graficznie. Kolejna rzecz, która mi się...
Anakin, don't do this!
E, ale to później, halo, nie, nie, nie mów tego jeszcze. Ała. Ale tu nie mogę patrzeć. No, ładnie ta lawa graficznie wygląda, już to mówiłem. Mogliby zrobić, yy, zrobić remastera tego, yy, no, części trzeciej, która tam była w dwa tysiące czwartym, nie, nie, w dwa tysiące szóstym wydana, no jakoś tak. Tam była taka gra. Kto pamięta, ten pamięta, kto nie pamięta, ten nie pamięta. Opla w przepaść. To robi co z... Aha, wylewa... O.
It doesn't have to end like this, Anakin.
Czyli to były jakieś wybuchowe. Ale tego Obi-Wan chyba nie mówił w tym filmie. Zbliżamy się do końca. Czy transformacja z Vadera. Z Vaderem. Znaczy transformacja Vadera, o. To, to chciałem powiedzieć, tak.
Let's use that R dwa. No. I będę miał trzy klocki niebieskie, super. Szczerze, imponuje mi to. I ostatnie, zaraz będzie spalony Ani. Prawdziwy Jedi. Nie, nie ukrywam, że bardziej się identyfikuję jako Sith.
This is the end for you, my master.
I coś chyba za chwilę ten. Obi-Wan. Skacz.
It's over, Anakin! I have the high ground!
Mm.
You are the chosen one!
Tak coś podejrzewałem, że zrobią coś takiego.
I hate you!
No, kolejna najbardziej taka, no, jak, jakby to nazwać, agresywna ta. No wie, wiecie o co chodzi. Scena, gory, gory scene, nie?
There he is.
Wie, wiecie.
He's still alive.
Yes, he's still alive.
We need to save the babies.
Babies.
She's carrying twins.
Dziwnie ten droid wygląda. Mm.
Split up. They should be.
To oznacza, że, że się kończy dla nas zemsta, zemsta Sithów w Skywalker Sadze.
My wife and I will take the girl. And what of the boy? To Tatooine. To his family, send him.
To jest teraz już ostatnie te, no, osta-, ostatnie podrygi, to takie co było też na końcu filmu. Już podejrzewam, że nawet nie będziemy ten, nie będziemy nigdzie jechać, a znaczy jechać, no wiecie o co chodzi, nie? Ani nic.
Where is Padme?
Vader.
Oh, I'm afraid she is no more. You did not know the strength of your own anger.
Szczerze mówiąc, to jest coś, co lepiej by zabrzmiało nawet w filmie, niż że She, she, she's lost the will to live. Bo Palpatine też coś po- <laughs> No. Bo Palpatine też coś powiedział takiego ten... No ale dobra, skończyliśmy Zemstę Sithów, weszło osiągnięcie. Jak wam się spodobało, to komentujcie, subskrybujcie. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłej nocy wam wszystkim, gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, o którejkolwiek godzinie. I niedługo zaczniemy to, co zaczęło całą, całe uniwersum Gwiezdnych Wojen, czyli Star Wars Nowa Nadzieja. Skrat a ni. <laughs> No. I co mam więcej powiedzieć? Bardzo mi się trzecia część podobała, pomimo rzeczy, które, na które oczekiwałem, ale nie przyszły. I tyle w temacie. Także ja się z wami jeszcze raz żegnam i widzimy się niedługo. Nara.